Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku. A dzisiaj odcinek zaczynamy od zabawy. I tutaj Tomaszek dorwał się do zabawki, która no, przyjechała do nas, żeby przetestować, jak to wygląda. Ale ja widzę, że mordeczka się cieszy. No to to jest najważniejsze. To jest najważniejsze. No, cóż wam będę mówił. Sami widzicie, jak to wygląda i też jak to kosi. Zwinność na innym poziomie niż ciągniczek. Tylko troszkę z koordynacją, <laughs> troszeczkę Tomek ma problem. No ale wiadomo, no nie każdy się urodził z taką maszyną w rękach, prawda? Oczywiście tutaj żartuję, no ale powiem wam tak, no wygląda to naprawdę fajnie. A jak się już bakcyla złapie, no to już robota idzie naprawdę super. O, uwaga na krzaki. No i tak, mamy tutaj silnik w tym Kawasaki, 20 parę koni, nie pamiętam dokładnie ile, bo jesteśmy świeżo dopiero zjechani, jeszcze z przedstawicielem nawet nie rozmawiałem zbytnio, więc tylko tyle co o ile kilka informacji. Kolejną rzeczą, no mamy tutaj, tak jak widzicie, tylko wyrzut boczny. Możemy oczywiście wykorzystać to też jako mulcher. Niemniej jednak nie mamy opcji tutaj zbierania trawy. Czyli trawa, o tak jak tutaj widzicie, jest praktycznie tydzień po koszeniu, teraz trochę popadało nam, więc po tym deszczu no ona lekko już tutaj odbiła. No i wtedy trzeba jechać, tak jak widzicie, już z koszeniem trawy i wygląda to następująco. Jeden przejazd w jedną stronę, drugi w drugą i tak na dobrą sprawę tej trawy w ogóle tutaj nie widać. Więc nie zostawiamy chaszczy takich, żeby nie trzeba było grabić, tylko po prostu no, częściej by trzeba było z tym sprzętem wyjeżdżać. Tak więc tak to na chwilę obecną się prezentuje. No, tylko wiadomo o co chodzi, a jak nie wiadomo o co chodzi, to chodzi o pieniążki. To jest maszyna jak na swoje możliwości, można powiedzieć, nie jest przerażająco droga. Niemniej jednak no, trzeba mieć gdzieś na uwadze to, że jednak no tu musi być areał do koszenia. No u nas ten areał jest do koszenia, bo myślę, że nie skłamię, jak powiem, że my kosimy jakieś 2 Może i więcej hektary wszystkiego. Tak jak tutaj widzicie to, tu za fotowoltaiką, za budynkami, u mnie oraz jeszcze na kolejnym gospodarstwie. Tak więc no trochę tych hektarków tutaj do koszenia jest. Idziemy zapytać o troszkę więcej szczegółów. I za chwilę będziemy się słyszeli, bo tak jak widzicie, tu sprzęt przygotowany jest. Uzupełniamy ziemię u mnie na budowie, tak więc myślę, że za chwileczkę usłyszymy się już stricte na budowie. Tak jak widzicie na załączonym obrazku, już tu wykop pod oczyszczalnię trwa. Ja mam trochę do rozgarnięcia ziemi. Co prawda rozgarniam ją na bieżąco, ale przybywa, więc sami widzicie, jak ten grunt już tutaj całkowicie zaczyna nabierać innych kształtów, innych barw, a jeszcze jest sporo, sporo, sporo tam do podniesienia tego gruntu. Oczywiście nie mogłoby być inaczej, jak to, że tylko co się nie wsadzi w tą ziemię, jakąkolwiek łyżkę, a w większości to są łyżki od koparek, to od razu drenara już jest znaleziona i rozwalona. <laughs> I teraz, mimo że osadzimy ten zbiornik, ciach, na dół, to teraz wokół zbiornika trzeba będzie zrobić opaskę do studni, żeby odprowadzić tą wodę z tej drenarki. Wiecie, to co idzie w tamtą stronę, to po prostu zaślepimy i tyle, ale niestety z tej strony musimy to ominąć oczyszczalnię i poprowadzić do studni. Najłatwiej byłoby może podpiąć się pod te rozsączenia. Niemniej jednak tak się już długo nad tym zastanawiał, czy nie będzie czasem tak, że trzeba będzie drugi zbiornik wykopać na tą wodę oczyszczoną i nią coś tam sobie podlewać. Można byłoby ewentualnie pod rozsączenia podłączyć, ale jak przyjdzie, nie daj Bóg, duża woda i z tej drenary by tam dobrze leciało, to jeszcze mogłoby być tak, żeby mi się cofało do tego, więc to nawet odpada całkowicie, ale gdzieś taka myśl mi przeszła przez głowę. No niemniej jednak dajemy sobie spokój i słuchajcie, no i po prostu ominiemy i trzeba będzie później się tam włączyć do studni. To tam też jakimś problemem nie ma, bo akurat ten poziom myślę, że będzie akurat. Tak więc no tutaj pod tym względem działamy. Ja też odwożę ziemię, dosypuję sobie ją tutaj. Kabel już mam dorobiony, sterownik założony, ale to tam później podejdę i Wam zobrazuję, jak to wszystko wygląda.
No więc tak, jutro nie będzie aż tak kolorowo i wesoło. No niby glina, ale gdzieś tam kawałek, widzicie, zjeżdża, nie? To nie jest jakaś tam tragedia, bo ogólnie jest tak, jak widzicie, dobrze. Tutaj gdzieś tam małe wycieki takie są. Nie jest tego dużo. O, tu też widzę, że zjechało z tej strony, może przejdę. O, ale to tam dosłownie, dosłownie parę. W razie jakby się jakoś mocno osunęło, no jutro koparką trzeba będzie po prostu poprawić i no i po sprawie, no nic innego tutaj jakby nie wymyślimy. Zostało tylko co? Rurę podłączyć. Mam odcinek 3-metrowy, więc powinien on w zupełności wystarczyć, bo jak usadowimy na środku o zbiornik, to i też on powinien być. Co najważniejsze, też trzeba będzie wodą zalać go, bo to też jest no ważna kwestia, nie można powiedzieć, że nie, bo bez wody no nie ustawimy go, tak? No musi on być dociążony. Oczywiście najpierw trzeba będzie go wypoziomować, na podsypce ustawić, na podsypkę zagęścić, no i wtedy dopiero sam zbiornik osadzimy. Ale też trzeba wtedy go, jak już go tam wypoziomujemy, obsypiemy, powiedzmy, nie wiem, na jakąś określoną wysokość, zalejemy go wodą, no i wtedy będziemy mogli dalej go w sobie tam obsypywać, żeby on był stabilny. Ale wiadomo, woda też zrobi nacisk, to wszystko ładnie nam się ustabilizuje. No i jak już będzie woda, zalejemy to wszystko, będziemy mogli załączyć, bo sterownik, tak jak już mówiłem, sterownik mamy założony. A jak sterownik mamy założony, to będzie można go po prostu uruchomić. I na chwilę jest wyłączony, bo tu jest przełącznik, po prostu otworzymy, odkręcimy, otworzymy i będzie już powoli mogło sobie to pracować. W sumie ja nie wiem, po jaką cholerę tu się pali światło w ogóle. Pali, świeci. Świeci, więc to jest w ogóle niepotrzebne. I będziemy mieli no ten zbiornik osadowiony, tak więc już też będzie spokój z tym zbiornikiem i będę mógł sobie dalej, o, tak jak widzicie, no dzisiaj sporo żeśmy też tutaj terenu uzupełnili i będzie można jechać tutaj właśnie dalej, dalej, dalej teren uzupełniać. Tu jeszcze też piasku miałem dowieść, no i trzeba będzie dowieść, więc piachu tutaj dowieziemy sobie na spokojnie. Obsypiemy to piachem i wtedy ten grunt będzie można poszerzać i obsypywać wokół domu z jednej, zarówno z jednej, jak i z drugiej strony.
No dzisiaj tak króciutko. Tomek też wykonał zabieg w sumie T1, wróć, T2, T3 w pszenżycie. Tam już praktycznie pszenżyto jest wykłoszone. Może no nie do końca, tak powiedzmy na 80% z tego, co ja widziałem przejeżdżając, bo oczywiście no nie mam je, no nie jestem w stanie być w dwóch miejscach, a dzisiaj no naprawdę dzień intensywny, bardzo intensywny, chociażby z wykopem, tu z rozrównaniem, jeszcze elektryk przyjechał, poprawki małe robił, także naprawdę jest tutaj, no, że tak powiem brzydko, mały zapierdziel, ale trzeba sobie z tym poradzić. No niemniej jednak nie dam rady być w dwóch miejscach i może trzeba Tomka nauczyć po prostu nagrywać. Niech się odważy i coś on nagra, wtedy będziemy jakby dwujakościowo to może łączyć, albo każdy osobno. <laughs> Ale to oczywiście temat nie na dzisiaj. Ja tutaj chyba mówię cześć. Nie chyba, tylko na pewno. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Jutro na pewno będziemy brali się za obsadzanie tego też zbiornika, czy też montaż.